To rezydent na szybko, dziwko, zmienię czapkę tylko i już gibam się gibko. Jeżdżę z opuszczoną szybką, daję słowo. Stylowo mówią na mnie R do E do Z. Mówią koprowo, masz mnie w głośnikach. Od rana do rana, patrz jak jedzie rezydent. Cały świat pada tutaj na kolana, no bo lecę szybciej niż lobo, no bo robię to lajtowo i robię to stuprocentowo. Wieści, że robią na mój widok ło, jak red, a ich facetom pęka żyłka, myślą on znów wszedł i wychodzą. Więc możesz już czuć się uwolnioną, ale nie liczę na nic z tobą, mimo że masz mnie tu przed sobą znów. Jadę tu.
Siemanko, dzisiaj pokażę wam łatwy sposób, jak przenieść auto z singla do online. A przy tym można w sumie i zarobić, ale bardziej chodzi o to, żeby przenieść auto, bo zarobić można niewiele, chociaż dla niektórych może. Także zapisujemy tutaj koło Los Santos, tu gdzie jestem, jak widzicie, robimy save'a autkiem, które będziemy chcieli właśnie skopiować, nie? Ja trochę to skracam, bo nie będę wszystkiego wam pokazywał. Ja już tutaj jestem tym autem i przechodzimy w online. Tu gdzieś daleko mnie wywaliło, to też musiał to wyciąć. Tu będę przez 5 minut jechał. Dobra, jestem już tutaj. I co ja tutaj miałem zrobić? <laughs> Nie no, co miałem zrobić? Trzeba przede wszystkim stuningować to auto, oklepać je trochę. Trochę z lewej. 3 razy. Młotek oczywiście do tego będzie potrzebny. Tutaj z tyłu tą lampę trzeba zbić przede wszystkim. Nie no, się śmieję. Czyli przechodzimy do Franklina, do offline. No, te tuningowanie auta, co robiłem, to jest niepotrzebne. <laughs> No. Róbcie wszystko tak jak na filmiku, także nie jest to skomplikowane. No. Wczytujemy tego save'a, co zapisywaliśmy wcześniej. Już online. W tej chwili może ładować, bo to tak jak gra się uruchamiała na nowo. Prawie, prawie że.
Podoba mnie się to. To fajny numer jest.
Moment, poczekamy. No i teraz co? Teraz wjeżdżamy tym autem do tuningu. Robimy jakąś modyfikację. Obojętnie jaką, aby po prostu coś było. Cokolwiek. Jakąś zmiankę ja wezmę. Na przykład wydech zmienię. Tak, kit. To moje autko jest w miarę stuningowane. No. I co? I teraz dusimy start i przechodzimy w online. Najlepiej sesję dla zaproszonych, żeby mi to nie przeszkadzało.
Wynagrodzę ciebie za prawdziwość. I co ty na to, jak przybył dostosowany? Otwieramy piekła bramy, kilku lamusów doświadczenia znamy, więc nie daj plamy. Widziałeś mój koncert? O rany, jaki postęp, moi raczkujący fani rozrzuceni po Polsce. Za mroczne, uciekaj do mamy, to proste, nie zbaczamy. Z obranej prostej uderzenie.
W online oczywiście patrzymy, żebyśmy byli w okolicach tutaj tego tuningu, bo to o to tylko chodzi w sumie, nie trzeba napieprzać żadnego auta, tak jak mówiłem, a nic, po prostu musimy być tutaj, nie? W tych okolicach, żeby nas wczytało. No i tu jak czerwone auto będzie stało, no to oczywiście trzeba wyciągnąć młotek i rozjebać boczną szybę. Jak tej szyby nie rozjebiecie, to wam to nie wyjdzie. Nie żartowałem. Dobra. I teraz chodzi o to, że żeby jakikolwiek wyścig, no jakikolwiek, bynajmniej ja wziąłem losowy, normalnie wyszło, wziąłem najkrótszy jaki miałem, tutaj RP kiedyś, ale teraz już nie działające. Jedno kółko, żeby szybko to zrobić. Wyścig, no tak samo podejrzewam, by był jakiś cokolwiek innego, ale wyścig to szybko się zrobi, bo zobaczycie, chodzi o to, o tą końcówkę właśnie. O to wyjście, zaraz zobaczycie.
Wyścig tam na pewno nikogo nie zapraszajmy, najlepiej, żeby nam nie komplikowało. Jedziemy sami. Musimy tylko przejechać ten wyścig, jak najkrótszy, jak najszybciej i tyle. Byle jakim autem, nic nie jest ważne. Jedziemy, jedziemy z tym koksem. Cokolwiek bierzemy, aby przejechać. Wyścig mogłem przewinąć, ale niech już będzie. Będę ciął. Krótki wyścig, no ja wziąłem. Nie trzeba żadnego długiego. Czy to jest Rockstara, czy to jest jakiś stworzony przez nas? Obojętnie. Już meta jest. O, pierwszy dojechałem. Rzadko mi się to zdarza. <laughs> Ostatniego czasu. Znowu mam mopa na głowie. No i tu o to chodzi, żebyście teraz wdusili. Jednocześnie dajecie na swobodną i jednocześnie krzyżyk z kółkiem. To jest to ważne. I jeżeli wychodzi na swobodną, jeżeli dobrze wdusiliście, to jest ten kluczowy moment. I zobaczcie, teraz powinienem być w tuningu w aucie Franklina, tym co chciałem. O właśnie. Jest. Wyszło wszystko ok. Także autko mogę teraz tuningować, mogę z nim jeździć. Mogę je sprzedać, no właśnie, mogę je sprzedać. Nie wiem jak często, podejrzewam, że co 45 minut. Ja sprzedawać nie będę, bo wolę sobie wrzucić do garażu, bo kasy nie potrzebuję. Także żeby było jasne, to auto można praktycznie każde skopiować, przenieść. Tyle, że nie każde będzie można później, bo jeżeli auto będzie miało nadajnik, to ani nie włożymy do garażu, ani nie sprzedamy, nie? Chociaż możecie kombinować, ale wątpię, żeby komukolwiek się udało. No. Za te auto ponad 100 tysięcy bym dostał. Jeżeli chce ktoś na kasę, no to też to jest glitch na kasę w sumie, nie?
Narobiłem błędów, miotam się jak w
Ja sobie autko, żebyście widzieli, normalnie sobie do garażu wjadę. Już wam pokażę. Bo jest to auto bez nadajnika, tak? Jeżeli to by był jakiś, nie wiem, Zentorno czy coś w tym stylu, to lipa by było. Niestety. Ale myślę, że to i tak jest fajny glitch. No, wjeżdżam sobie do garażu. Bezproblemowo. Także to by było na tyle. Pozdrawiam ekipę. Na razie.